Witam Was bardzo serdecznie w nieoficjalnym how to podstawy podstaw, w którym pokażę Wam dokładnie podstawy podstaw, czyli jak poruszać się po parku, jak skakać na trampolinie oraz jak się dobrze przygotować do skakania, jak się rozgrzać. Lecimy z tematem. Słuchajcie, na początku przychodzę do parku trampolin, jak już się przebrałem, znajduję sobie trampolinkę, najlepiej taki właśnie sobie mały kwadracik, w żadnym wypadku super kład na rozgrzewkę, nie polecam. Albo ścieżkę też, nie, nie do końca ścieżka, bardziej pod kombinację, jak już się rozgrzejemy. Na razie kwadracik, zaczynam sobie skakać delikatnie do góry. No i teraz patrzymy, co się dzieje. Zobaczcie, skaczę w górę i moim zadaniem jest ustabilizować swoje ciało, żeby nie było tak, że raz skaczę lekko z lewej wychylony, z prawej, z boku, z tyłu, tylko skaczę równiutko. Brzuch spinam, pośladki spinam, nogi spinam. I teraz tak, co robią moje stopy? Jak widzicie, naciągam stopy, czyli kieruję palce stóp w stronę trampoliny. Teraz nie robię tego dlatego, żeby ładnie wyglądało, tylko odpycham się dodatkowo stopami od trampoliny. Ok? Warto. Łączę nogi w powietrzu, tak żeby na przykład łatwiej było mi zrobić obrocik, ale to potem. I skaczemy. Co dalej? Próbujemy wytrącić nasze ciało z równowagi. Lecimy sobie w lewo, lecimy sobie w prawo i patrzymy, czy dalej trzymamy napięcie w brzuchu, w pośladkach. Jest bomba, więc budzę ręce, lewa, prawa. Zaczynają troszkę działać, rozgrzewamy bareczki. Ciachu, ciachu i teraz przód, tył, to samo. Takie sobie skoczki. I jak skaczę do przodu, unoszę ręce, hop, opuszczam. I teraz staram się trzymać sztywne ręce, nie takie luźniusy, tylko sztywno, żeby już je dobrze rozgrzać, bo zaraz będzie praca zamachowa ramion przy skokach na trampolinie, a to już nie przelewki. Przechodzimy do rzeczy. Zobaczcie, zaczynam sobie od krążenia do przodu. Hop, żeby jeszcze dogrzać. Łapki, ciachu, ciachu, dziesięć razy. Cały czas skaczę. Jeżeli coś jest nie tak, jeżeli to krążenie sprawia, że zaczynam się giąć, to jeszcze trochę trzeba poskakać w górę, w dół, bez krążenia. A ja sobie już krążę pach, w przód i teraz w tył. I właśnie to krążenie w tył będzie dla nas tutaj kluczowe, ponieważ zobaczcie, jak krążę w tył, to praca ramion wygląda prawie tak samo, jak kiedy skaczę do góry. Hop. Widzicie to? Z tym, że w takim krążeniu, zwykłe krążenie, raz, dwa, trzy, w takim krążeniu robimy przystanek w momencie, kiedy nasze łapki są wyciągnięte w górę, a biceps znajduje się przy uszu, przy uchu, jeden przy jednym, drugi przy drugim. Nie?
W ten sposób, czyli zobaczcie, krążę, hop, zatrzymuję, opuszczam. Najlepiej bokiem, możecie ewentualnie troszkę tyłem. Ważne, żeby zatrzymać w tym miejscu i wyciągnąć się do góry. Wtedy polecimy na maksa w górę. Ok, czyli hop, hop, hop. Słuchajcie, już troszeczkę się rozgrzałem, ale to oczywiście jeszcze nie koniec rozgrzewki. Teraz kilka nieco trudniejszych ćwiczeń, które jeszcze bardziej nas dogrzeją i przygotują do skakania. Lecimy. Cześć. Kolana. Szeroko, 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 szeroko. Proste, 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 proste. Szeroko, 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 szeroko. Styka. I słuchajcie, te ćwiczenia, które właśnie zobaczyliście, wykonujemy sobie kilka razy, sześć, osiem, nawet dziesięć razy, tak żebyście poczuli, że temperatura waszego ciała wzrosła. Więc teraz zostaje nam jeszcze jedna ważna rzecz, czyli lekkie rozciąganko. Zaczynamy sobie od naszej szyi. Ja preferuję siad klęczny, bardzo wygodna pozycja dla mnie. Jeżeli dla kogoś ta pozycja jest niewygodna, może sobie usiąść w dowolny sposób albo zrobić to na stojąco. Łapię głowę z tyłu, ciągnę na dół. Ręce pod brodę i wypycham do góry. Hop, na boczki. Hop, sasa. Ok, szy-, szyja działa, jest rozciągnięta, teraz jeszcze troszkę dynamicznie. Kiwam na tak, patrzę, czy jest ok. U mnie jest bardzo ok. Kiwam na nie, zwiększam zakres ruchu z jednego boku do drugiego i jeszcze na boczki. Ok, elegancko. Nasze bareczki, jedną rękę sobie przyciągamy, czujemy, jak nas tutaj ciągnie. To jest bardzo przyjemny i potrzebny ból. Nie unikajcie go w jedną, drugą rękę.
Ciachu, ciachu z tyłu. O, o, jest dobrze, bardzo dobrze jest. Słuchajcie, im lepszy trening zrobiliście, tym bardziej będziecie czuli w trakcie rozciągania, że jest potrzebne. Ja czuję, że jest bardzo potrzebne, zwłaszcza w tych okolicach. Ok, jest świetnie. Idziemy dalej. Łokietki, klasyczne ćwiczenie, hop, jedna, druga, w jedną, w drugą stronę. Nadgarstki. Łapiemy sobie nadgarstek, całą dłoń łapiemy z kciukiem, nie że pomijamy jakiś palec, całą dłoń i lecimy sobie hop na dół. W ten sposób mocno doginamy. I jeszcze do góry. Do góry też z kciukiem łapiemy, zobaczcie. Hop, hop, w ten sposób. I druga tak samo, na dół, ciach. I do góry z kciukiem. Widzimy to jeszcze dynamicznie, elegancko. Możecie sobie położyć. Airtrack jest fajnym, takim niestabilnym podłożem. Możecie sobie położyć, powgniatać troszkę te nadgarstki, nawet przejść do podporu przodem. Jak ktoś czuje, że potrzebuje więcej, wchodzi na piąstki, przechodzi sobie na dłonie, nawet można sobie lekko popodskakiwać. No i teraz wiem, że jak będę robił fiflaka czy jakieś inne ćwiczenie, gdzie moje ręce znajdują się na trampolinie, one będą na to gotowe. I jeszcze jedna rzecz, stawy skokowe. Klasyczne ćwiczenie, krążonko. Tylko teraz jak krążycie, to trzym- nie trzymajcie nogi tutaj, tylko trzymajcie nogę lekko z tyłu. Przenieście ciężar ciała na palce nogi z przodu i teraz krążymy. Hop, hop. Druga tak samo. Krążymy mocno. Paluchy powyginać w jedną, w drugą stronę. Wejść sobie na zewnętrzne krawędzi stóp i wewnętrzne. Ok, jeszcze jedna rzecz ważna. Zwiększenie zakresu ruchu w naszym kręgosłupie, ponieważ jak będziemy robić siad, wylądujemy sobie w siadzie, to fajnie jakby ten siad wyglądał faktycznie jak siad prosty, a nie, że ktoś się w ogóle nie rozgrzał, nie rozciągnął i spada tak. Nic ciekawego. Siadam sobie w siadzie takim, jak potrafię. Nie muszę jakoś tam się super napinać, to jest delikatna rozgrzeweczka. Siadam sobie prosto, ręce w górę i swobodnie kładę się. Staram się utrzymać jak najdłużej plecy proste, żeby nie robić takiego zrzutu. Tylko od prostych pleców do przodu, do przodu, do przodu, hop. I w ten sposób delikatnie, nie ciśniemy na chama, delikatnie. To samo w rozkroku, hop. Lekko porozciągać jedna strona, druga strona do przodu. No i oczywiście rozciągnęliśmy w przód. Warto też, na przykład jak będziemy sobie ćwiczyć skok na brzuch, rozciągnąć sobie skłon w tył. Hop. Patrzę do góry. Luźne nogi też, bez napinania się. Delikatnie skłonik.
Jak ktoś robi mostek, rewelacja. Może sobie też porozciągać tutaj jeszcze nadgarstki dogrzać. No i myślę, że jak zrobicie te właśnie ćwiczenia, które Wam wcześniej pokazałem, też poćwiczycie sobie samą technikę skoku, plus się porozciągacie, to możecie przechodzić do tych ciekawszych rzeczy, czyli wszystkich padów, e, wszystkich trikasów, które już ogarnęliście, albo dowolnego triku z naszego hautensa. Kolejną ważną rzeczą w parku trampolin jest ścianka. Jak z niej korzystać, jak się od niej odbijać? Na początek sprawdzamy, czy to trampolina. To trampolina, niemożliwe. I teraz słuchajcie, pierwszy skok, jaki możemy zrobić, to z małego odbicia naskakujemy sobie na spidera. Hop. Zobaczcie, ręce, nogi, hop. Skarpetki antypoślizgowe pozwalają nam skoczyć mocno wysoko i zatrzymać się na chwilę, hop, i zeskoczyć. Ok, jak mamy to, wskakujemy bez rąk i staramy się utrzymać jak najbardziej pionową postawę ciała, czyli hop i do góry. Jeszcze raz, hop. Ok, mamy to i teraz tak naprawdę co nam w duszy gra, czyli wskakuję, zeskakuję tyłem. Rewelacja. Wskakuję tyłem, zeskakuję przodem. Wskakuję przodem, schodzę z obrotem. Co chcecie. I jeszcze jeden skok fajny, który Wam dzisiaj pokażę, to jest skok na plecki na ścianę. Na początek sobie staję, kładę się na ścianę, hop. Działa, tak? No to jeszcze raz troszkę mocniej. Staję sobie przed wysłonką, lekko się bujam. Teraz pupa leci w tył, ręce są z przodu. Hop. Ciach. Działa. Jeszcze raz mocniej. Hop. I jak już wyczułem, widzę, że się mogę odbić, to próbuję z rozpędu. Naskakuję, obracam się w jedną stronę albo w drugą stronę i odbijam się plecami. Tutaj nie ma żadnych super tajnych technik, po prostu tak jak lądujemy na trampolinę, na plecki, żeby nas fajnie odbiło, tak samo pleckami trzeba się wbić w ściankę. Hop. Nogi w powietrzu, ręce przed sobą. Wszystko. Jeszcze raz mocno. Z bara. Hop. Ciach. Prościzna i bonus! Ale nie powiem Wam, jak to zrobić. No i jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna, myślę, że najważniejsza. Jak upadać na trampolinie? Otóż za każdym razem, kiedy będziecie biegli na przykład sobie, czego nie wolno oczywiście robić, no ale kogoś poniosą emocje, zacznie sobie biec, będziecie biegli, stracicie równowagę, lecicie na twarz. Nie wyciągamy rąk w stronę trampoliny, tak byśmy się zachowali na ziemi albo zrobilibyśmy przewrót, jak najbardziej. Na trampolinie nie wyciągamy rąk, ponieważ jest to niestabilne podłoże i nasze stawy łokciowe mogą nie utrzymać tego lądowania. Biegnę, tracę równowagę, hop, ręce zabieram w lewo albo w prawo, w tą stronę, w którą jest mi wygodniej, obracam się na plecy, żeby się odbić. Przyjmuję taką pozycję embriona i w ten sposób upadam. Czyli jeszcze raz biegnę, hop, Jakkolwiek bym nie spadał, spadam na twarz, hop, embrion i jest bezpiecznie, ok? Chowamy ręce, żeby nie uszkodzić sobie kończyn. W tej pozycji, jakbyście nie spadli, nawet jak gdzieś pukniecie na bok, jest najbezpieczniej. Także pamiętajcie, zanim będziecie katować harde sztuczki, w których możecie się niestety przewrócić, zróbcie sobie w rozgrzewce pod koniec, jak już będziecie przygotowani, kilka kontrolowanych gleb. Moi drodzy, na dzisiaj to już tyle. Nie zapominajcie o rozgrzewce, jest ona bardzo ważna, ponieważ zmniejsza ryzyko kontuzji oraz przygotuje wasze ciało do robienia naprawdę fajnych trików. Ćwiczenia, które Wam pokazałem dzisiaj, to tylko moja luźna propozycja, zarówno te różne skoki na trampolinie, jak i rozciąganko na airtracku. Jeżeli macie swój ulubiony zestaw ćwiczeń, myślę, że powinniście z niego skorzystać, ponieważ w skakaniu na trampolinie, zwłaszcza w parku trampolin, chodzi o to, żeby się dobrze bawić. Jeżeli będziecie się dobrze bawić w trakcie rozgrzewki, również będziecie się dobrze bawić w trakcie uczenia nowych, nawet hardkorowych trików i zamiast się bać, gdzieś tam napinać niepotrzebnie, blokować swój progres, będziecie szli naprzód, rzucać sobie nawzajem z waszymi kolegami wyzwania, no i łapiąc triki zdecydowanie szybciej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.